Dzisiaj chcieliśmy wam pokazać nasz Pauza Hotel i granie na pytanie. I zaczynamy. Tu są już pet shopy. To pani od recepcji, a to jej mąż. Zrób śmierdzącą kupę.
Zrzuć śmierdzącą kupę, kupę. Dyn, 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 dyn.
<laughs>
Ładnie Dida, mówi Dida. Didek słoczek do psianoczek.
A teraz powiedz siku, siku, siusiaka.
Siku, siku.
Albo nie. Susaka.
Wynanaka, bum, bum, bum.
No.
A tutaj łapka, daj znak do tutaj.
Wynanka.
Ło, do, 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 nie śpiewaj, do, ja jestem głupia sama, urąbnij się. Ej.
Porąbało ci się?
<laughs>
<laughs> Cała publiczność szaleje z konia Monster. A teraz proszona na scenę... A teraz proszona na scenę Śnieżka!
To będzie Śnieżka.
Czyli Hipka. Hipka, śpiewaj!
Nie bądź nie, nie tylko od recepcji bądź. A kokardka mi spadła w le. Tak, tak. To czemu w mojej recepcji spada komputer?
Ale głupia piosenka.
E, e, bum, bum, bum.
Daj teraz mi to.
Mi, mi, mi to, daj teraz mi to.
A teraz kupę zrobię przez recepcję całą, całą, bo ja siku kupę w dupę.
Czekaj, tutaj daj rękę tak, żeby było widać.
Bo ja siku w kupę dupę. <laughs> Porąbało znów się. Ała!
Koniec występu, a teraz Lilia. Głupia jesteś, nie jesteś.
Uważaj, bo mi kokardka spadnie tam. Dun.
Mój kochany hipopotam.
Ej, wiesz co porąbało cię, mała? Bo jesteś... <laughs> Bo się zachowujesz głupio jak smrodnik.
Okej.
Się zachowujesz brzydko jak smrodnik w krachatu. Jakby co, to mamy szesnaście lat, że ten, że jak nie przeklinamy, nie? <laughs> To już koniec na dzisiaj, bye!